W islamie, podobnie jak w chrześcijaństwie, każde zabójstwo, każde samobójstwo jest przekreślone, nieakceptowane.
W islamie, podobnie jak w chrześcijaństwie, każde zabójstwo i samobójstwo jest przekreślone, niezaakceptowane. Tyle że w islamie, jeżeli jakiś muzułmanin wysadza się w powietrze, to robi to według sury 9.111, a więc walczy na drodze Allaha, zabija i zostaje zabity. Zabijać w islamie można, bez problemu, bo tak powiedział pan Mahomet. Na przykład jeśli jest to apostata, albo oczywiście podczas dżihadu, a więc tej tak zwanej walki ze swoimi słabościami. Jak dotąd w tym filmie tego księdza nie usłyszałem za grosza prawdy, więc czego się mam spodziewać po reszcie tego filmu? No ale dobra, jedziemy dalej.
Islam jest właściwie rzeczywiście religią, w której człowiek ufa Bogu, poddaje mu się bez reszty, dlatego że ten Bóg jest miłosierny, przebaczający, jest wspaniałomyślny.
Allah jest przebaczający, wspaniałomyślny i miłosierny. No chyba jednak nie do końca, no bo apostaci tracą głowę dla Allaha, to znaczy jeśli odejdą od islamu. No a pan Mahomet to jest takim miłosierdziem dla ludzkości, że większego być nie może.
W Koranie, gdybyśmy poczytali jeszcze dalej i głębiej, to okazuje się, że chrześcijanie i Żydzi są traktowani niemalże równorzędnie z wyznawcami proroka Mahometa, bo jesteśmy, tak jak oni, ludźmi księgi, czyli ludźmi, którzy są zapisani w świętej księdze Boga i są wierzący, więc należy nam się szacunek i w zasadzie zachęta do dialogu, do tego, żebyśmy ze sobą bratersko rozmawiali.
Jesteśmy ludźmi księgi i jesteśmy traktowani na równi z muzułmanami i należy nam się szacunek. Teraz to mnie już całkowicie zamurowało, chociaż mogłem się tego spodziewać. Może w takim razie zerkniemy do Koranu i zobaczymy, jak muzułmanie mają nas traktować. Przy okazji sądzę, że ksiądz Niedałtowski mówi tutaj zapewne o wersecie 2.62, który powtarza się zresztą w rozdziale 5.69. Niestety te wersety zostały unieważnione i zastąpione wersetem 3.85.
Ale powracając do tego, jak mają nas traktować muzułmanie. Proszę bardzo. Walczcie przeciwko tym, którzy nie wierzą w Allaha i w dzień ostatni, ten islamski dzień ostatni, którzy nie zakazują tego, co zakazał Allah i jego wysłannik, na przykład alkoholu albo wieprzowiny, i nie poddają się religii prawdy, to znaczy islamowi, spośród ludzi księgi, Żydzi i chrześcijanie, dopóki nie zapłacą dżizji w dobrowolnej uległości i nie zostaną upokorzeni. I jak już parę razy mówiłem, dżizja to nie jest podatek, tylko kara albo grzywna za to, żeście nie przyjęli islamu. Walczcie przeciwko tym, którzy nie wierzą w Allaha. Czy katolicy wierzą w Allaha? Niech wam najlepiej odpowie islamski uczony. Czy w islamie czcimy tego samego Boga, którego czczą chrześcijanie? Lub inaczej powiedziawszy, czy Allah i Jahwe to tylko inne imiona tego samego Boga? Odpowiedź jest taka. Nie można powiedzieć, że muzułmanie i chrześcijanie czczą tego samego Boga, ponieważ chrześcijanie nie czczą Allaha jednego, który jest czczony przez muzułmanów. Czczą Jezusa i twierdzą, że jest Bogiem. Niektórzy z nich nawet twierdzą, że jest On synem Boga. Allah jest wysoko ponad tym, co mu przypisują. Dlatego Allah powiedział o nich, że są niewiernymi. Z pewnością nie uwierzyli ci, którzy powiedzieli, że Allah jest Mesjaszem, synem Maryi. Allah kontynuuje, interpretacja znaczenia. Z pewnością niewiernymi są ci, którzy powiedzieli, Allah jest trzeci z trzech, w Trójcy. Czy wierzymy w dzień ostatni? Uwaga, to nie jest dzień ostatni według chrześcijaństwa, tylko według islamu, a to zupełnie inna sprawa. Czy zakazujemy tego, co zakazuje islam, to znaczy Pan Allah i Pan Mahomet? Czy jemy wieprzowinę i pijemy alkohol? Dalej, czy poddajemy się islamowi? To znaczy, czy ulegamy mu i uznajemy go za prawdę? Spośród ludzi księgi, dopóki nie zapłacą dżizji w dobrowolnej uległości oraz nie zostaną upokorzeni. Nakaz do walki przeciwko ludziom księgi, dopóki nie zapłacą dżizji.
Płacenie dżizji jest znakiem niewiary, oczywiście w islam, oraz hańby. Nie mówcie jako pierwsi salam do Żydów i chrześcijan, a jeśli zobaczycie ich na drodze, zepchnijcie ich w najbardziej wąskie miejsce, to znaczy w ścieki. I co, jesteśmy traktowani na równi? A na koniec pokażę wam islamskie orzeczenie, które to wszystko podsumuje. No i mamy ten dialog. Dialog w islamie skończył się wtedy, gdy Mahomet miał już tą swoją armię i nie musiał z nikim gadać. Wtedy właśnie pokojowy dialog się skończył. I tak było we wszystkich krajach, gdzie zawitał islam. Dajesz islamowi mały palec, pożegnaj się z całą ręką. Polecam również 3 fazy dżihadu.
Taki jest islam, który warto studiować, który warto poznawać, ale nie przez media, przez sięgnięcie do źródeł.
Niestety nie, taki islam nie jest. To, co nam tutaj ksiądz przedstawił, to utopia. To wersja islamu według Walta Disneya, która nie ma zupełnie nic wspólnego z rzeczywistością. A gdyby ksiądz sięgnął do źródeł, to by się ksiądz szybko przekonał, że wszystko to, co od księdza usłyszeliśmy, jest po prostu wyssane z palca.